Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną sto pięćdziesiątą ósmą tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku usunięcie krainy prób, premiera Diablo trzy w Chinach, mistyczka dla wszystkich, nie zabijajcie kucyków, The Curse of Tristram, Noktis' Workshop oraz książka Smocze Łuski. Kilka dni temu podczas jednego z wywiadów Wyatt Cheng przekazał nam informację o planach usunięcia krainy prób z gry. W ostatnich dniach informację tę ostatecznie potwierdził Wuluxar, który stwierdził, że zmiana została już wprowadzona w grze, ale projektanci borykają się z kilkoma dodatkowymi problemami, które powstały w wyniku usunięcia krainy. Póki co nie znamy również daty usunięcia tego felernego poziomu na battle kropka necie. dwudziestego siódmego maja mieszkańcy Chin mogli w końcu pobrać pełną, ostateczną wersję trzeciej części Diablo. Jeśli nie jesteście na bieżąco z wydarzeniami w Chińskiej Republice Ludowej, to przypominam, że w tym kraju Diablo trzy jest darmowe, natomiast za Reaper of Souls oraz różne dodatki, takie jak na przykład bonusowe doświadczenie czy dodatkowe miejsce w skrzynce, należy zapłacić przy użyciu nowej waluty, platyny, którą w niewielkich ilościach można zdobyć w grze, a także nabyć za prawdziwe pieniądze.
今天 非 常欢迎 大家来到啊暗黑 三中 国赛事的啊发 布会啊，还有没 有暴雪和网易的共同努力，我们最 新所 有暴雪啊总部的开发人员
Tymczasem na forach rozgorzała dyskusja na temat wprowadzenia platyny i mikropłatności w innych rejonach.
然后后面我 再介绍一下在。
Co o tym myślicie? Przydałaby nam się taka funkcja w Polsce? Jedną z ukrytych, jak widać niezauważonych przez kilka dobrych dni zmian w patchu dwa dwa jeden było udostępnienie mistyczki dla graczy posiadających tylko podstawową wersję Diablo trzy. Projektanci gry zdecydowali się na ten krok, aby osoby nieposiadające Reaper of Souls mogły nadal korzystać z prezentów i bonusowych materiałów dostępnych po zakupie edycji kolekcjonerskich innych gier Blizzarda. Kilka dni temu w serwisie, który właśnie macie okazję oglądać, pojawił się film, na którym trzyletnia dziewczynka obserwuje grę swojego brata masakrującego kucyki w Kaprysowie. Dziecko wydaje się być mocno przejęte rzeźnią na ekranie i ze smutkiem prosi, aby braciszek nie zabijał koników, ten jednak nie ma zamiaru jej słuchać. Tatuś również nie reaguje na prośby dziecka, aby zakończyć tę końską masakrę. Film wydaje mi się być dosyć kontrowersyjny. Chyba porządnie zestarzałem się, ale wydaje mi się, że trzyletnie dziecko nie powinno oglądać takiego osobliwego pastiszu słodkich kucyków i ciężkiego mordu na ekranie. Ba, nie powinno w ogóle oglądać tego rodzaju rzeźni. Trochę mi żal dziewczynki i dziwię się jej ojcu i jego braku odpowiedzialności.
Trzy lata temu opublikowałem na moim kanale krótką recenzję moda do StarCrafta Mortal Shroud, w którym autor starał się przenieść pierwszą część Diablo na silnik StarCrafta dwa. Dzisiaj zachęcam Was do zapoznania się z innym modem, The Curse of Tristram, który rozpoczyna się w momencie zakończenia Lord of Destruction. Po trzech dniach od zabicia Bala gracz powraca do okolic Tristram, aby kontynuować walkę z poplecznikami zła. Być może uda mi się nagrać nieco bardziej szczegółową recenzję moda w najbliższym czasie, z której dowiecie się o wiele więcej o klątwie Tristram. Zapewne kojarzycie pseudonim Noktis. Ów jegomość odpowiedzialny jest między innymi za mod Awake do Diablo jeden, czy też spolszczenie właśnie pierwszej części gry. Niedawno uruchomił swoją prywatną stronę, na której zamieszcza informacje o realizowanych przez siebie projektach. Czasem warto na nią wpaść, bo może akurat okazać się, że znowu kombinuje coś ciekawego. Na siedemnastego czerwca zaplanowana jest premiera drugiego tomu cyklu Wojna Grzechu zatytułowanego Smocze Łuski. Premiera oryginalnej wersji, czyli Scales of the Serpent, miała miejsce w maju dwa tysiące siódmego roku, a więc na polskie tłumaczenie przyszło nam czekać nieco ponad osiem lat. Wydawcą jest firma Insignis, a cena książki oscyluje w granicach od trzydziestu do czterdziestu złotych. I to wszystko w dzisiejszej sto pięćdziesiątej ósmej tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień, a w międzyczasie rzućcie również okiem na zdjęcia z zamku Książ w Wałbrzychu, na którym w ramach festiwalu Game Days dwa tysiące piętnaście chłopaki z wow center kropka p l i hot center kropka p l nakręcali Blizzardowi darmowy marketing. Szkoda, że społeczność Diablo jakoś nie potrafi zmotywować się, aby wziąć udział w tego typu wydarzeniach.